W dzisiejszym porządku obrad o dwa projekty uchwał w sprawie zmiany yy, mniejszy wniosek finansowania dla Zespołu Opieki Zdrowotnej w Końskich. Wniosku nie widzę. Przyjęła wniosek. I teraz proszę o przegłosowanie porządku obrad po rozszerzeniu wraz z przyjętym wnioskiem. Kto jest za przyjęciem porządku obrad? Przyjętego porządku obrad. Pierwszy projekt uchwały w sprawie uchwalenia rocznego programu współpracy powiatu koneckiego z organizacjami pozarządowymi oraz podmiotami wymienionymi w artykule trzy ustęp trzy ustawy o działalności pożytku publicznego i wolontariacie na rok dwa tysiące dwudziesty. Państwo radni otrzymają. Taki plan był przyjmowany. To może ja się proszę do punktu, do tego programu w punkcie, proszę Państwa, żebyśmy wiedzieli, jakie są ewentualne, ewentualne wnioski rozpatrywane, co się dzieje. Jest zgoda pana, pana starosty jako wnioskodawcy? Proszę, czy są jeszcze jakieś inne uwagi? Formalnie to zgłaszam to jako poprawkę ustną. Panie naczelniku, jak to ma być? Przegłosowane? Dobrze, czyli zgłaszam tą poprawkę, żeby ona została uwzględniona i przegłosujemy ten program z, z tym dopisa- dopiskiem, że osoby reprezentujące zarząd i Radę Powiatu. Proszę bardzo, przystęp. Rozumiem, że nie ma więcej pytań. No teraz jest już dobrze, dwudziestu radnych, tak? Ok, możemy przejść do głosowania. Proszę bardzo, poddaję projekt tej uchwały pod głosowanie wraz z moim wnioskiem. Kto jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Kto się wstrzymał?
Stwierdzam, że Rada Powiatu powzięła uchwałę stosunkiem głosów dwadzieścia za. Trzymali. Czy jest potrzeba przedstawienia? Czy jesteś ze szpitala? A jest pan dyrektor. To witam bardzo serdecznie. To może poinformuje pan dyrektor ofert.
Sprawozdania naszego. Więc w tym roku jest jednak było trudniej, bo zawsze co roku mieliśmy co najmniej trzy oferty. W tym roku były tylko naprawdę dwie oferty. Chociaż zgłaszaliśmy do czterech podmiotów, którzy się tym zajmują. Jeden podmiot jest, który do tej pory robił nam badania, jest jakby w stanie upadłości, a druga znana firma, taka kielecka, biegli rewidenci, niestety nam odmówili badania z uwagi na to, jak się dowiedziano, że poprzednie sprawozdanie zostało zatwierdzone przez Radę Powiatu, więc oni nie złożyli oferty, chociaż co roku składali. I należało szukać jakby bo oferty z zewnątrz naszego tutaj województwa. Znalazła się firma z Warszawy, ofertę z kwotą prawie o połowę niższą, osiem tysięcy złotych. Plus oczywiście też V A T. Wniosek z tego, biorąc pod uwagę jedyne kryterium, jakie jest cena, należało chyba wybrać tą firmę warszawską. I tyle mogę na ten temat powiedzieć.
Dobrze, dziękuję bardzo. Rozumiem, że teraz jest obowiązek ustawowy na dwa lata, tak? Wybierania. Dobrze, dziękuję.
Tak.
Nie widzę zgłoszeń. Poddaję projekt tej uchwały pod głosowanie. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada, powzięła, Rada Powiatu powzięła uchwałę stosunkiem głosów dwadzieścia za. Kolejny projekt uchwały to będą dotyczące szkół. Proszę, w podpunkcie C mamy zmiany uchwały numer siedem łamane przez dwadzieścia jeden przez dwa tysiące dziewiętnaście pełniącego funkcję Rady Powiatu w Końskich z dnia siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany nazwy zespołu szkół ponadgimnazjalnych numer jeden w Końskich. Pan naczelnik do tego projektu uchwały dwa zdania, bo to będzie dotyczyło tych czterech, ale to tam jest chyba tylko formalny zapis dotyczący pamiętam. Proszę, panie naczelniku.
Panie Radni, tak, nadzór wojewody świętokrzyskiego zwrócił się z prośbą do przewodniczącego Rady Powiatu, aby w tych uchwałach dotyczących zmiany nazewnictwa szkół dokonać korekty. Jest ona, ma charakter jak najbardziej. Te nie są uchwałami i prawa miejscowego i dlatego paragraf czwarty z każdej z tej uchwały mówiący o publikacji tych uchwał w dzienniku urzędowym i czternastodniowym okresie karencji ma być zmieniony na uchwała wchodzi z dniem podjęcia. Oczywiście one są w obiegu prawnym, nic to nie zmienia. Nadal nazwy szkół są aktualne. Chodzi tylko o porządkową sprawę. Dziękuję bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo. <clears throat> Czy ma ktoś z Państwa radnych pyta- zapytanie? Do tego? Nie widzę zgłoszenia do dyskusji. Poddaję kolejno rozpatrywane projekty uchwał pod głosowanie. Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer siedem łamane przez dwadzieścia jeden przez dwa tysiące dziewiętnaście pełniącego funkcję Rady Powiatu w Końskich z dnia siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany nazwy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer jeden w Końskich. Proszę bardzo, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Pan Marian Król jeszcze coś. Tak, tak. Zaczekamy.
Udało się. Stwierdzam, że Rada Powiatu powzięła uchwałę stosunkiem głosów dwadzieścia za. Proszę, przystępujemy do kolejnego projektu uchwały. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer siedem łamane przez dwadzieścia dwa przez dwa tysiące dziewiętnaście pełniącego funkcję Rady Powiatu w Końskich z dnia siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany nazwy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa w Końskich. Proszę o naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Pani Danusia ma problem, nie tą ręką. O, poszło, dobrze. Stwierdzam, że Rada Powiatu powzięła uchwałę stosunkiem głosów dwadzieścia za. Kolejny projekt to jest kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer siedem łamane przez dwadzieścia trzy przez dwa tysiące dziewiętnaście pełniącego funkcję Rady Powiatu w Końskich z dnia siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany nazwy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy w Końskich. Proszę, kto jest za, nacisnąć przycisk, podnieść rękę. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał. Stwierdzam, że Rada Powiatu powzięła uchwałę stosunkiem głosów dwadzieścia za. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer siedem łamane przez dwadzieścia cztery łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście pełniącego funkcję Rady Powiatu w Końskich z dnia siedemnastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie zmiany nazwy Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imieniem Stanisława Staszica w Stąporkowie. Proszę, kto jest za? Proszę nacisnąć przycisk, podnieść rękę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Powiatu powzięła uchwałę stosunkiem głosów dwadzieścia za. Projekt uchwały w sprawie zmiany uchwały w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Koneckiego na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Proszę panią Edytę Drążkiewicz, panią skarbnik, o przedstawienie tego projektu uchwały. Może tam na, na woli pani skarbnik, proszę bardzo, na, do mównicy może być tutaj, proszę.
Rady Powiatu otrzymaliście Państwo dwa projekty uchwał. Pierwszy dotyczy zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Koneckiego na lata dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Drugi oczywiście dotyczy zmian w budżecie na rok dwa tysiące dziewiętnasty. I tak w pierwszym projekcie uchwały Rady proponuje się dokonać zmian zarówno w samej wieloletniej prognozie finansowej, zarówno po stronie dochodów, jak i wydatków, czy wyniku budżetu. I zmiany te są podyktowane przede wszystkim zmianami budżetu, które od, od daty ostatniej sesji zostały do dnia dzisiejszego dokonane uchwałami zarządu, ale również dostosowaniem wielkości kwot do zmian, które zostały zaproponowane dzisiaj Państwu w uchwale w sprawie zmian w budżecie. Główną przesłanką do tych zmian to jest oczywiście zmiana w zakresie zadań inwestycyjnych. Tutaj dotyczy to przede wszystkim rozbudowy specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Baryczy, czy chociażby projektu taki jak projekt e-geodezja. Szanowni Państwo, w wyniku tych zmian wynik, deficyt budżetu to jest cztery miliony czterysta trzy zło-, cztery miliony czterysta trzy tysiące sto trzy złote, który został zaplanowany do pokrycia z nadwyżki budżetowej z lat ubiegłych w kwocie trzy miliony trzydzieści trzy tysiące sto trzy złote i pożyczki, która jest zaplanowana, jak Państwo wiecie, z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w wysokości milion trzysta siedemdziesiąt. Ale w wieloletniej prognozie finansowej, a w zasadzie w załączniku do niej wykazie przedsięwzięć dokonuje się zmian w nakładach y, kilku przedsięwzięć, które zostały przez Radę przyjęte do realizacji. Pierwsze to, jak wspomniałam, to jest projekt e-geodezja. Jest to projekt partnerski, gdzie Powiat Konecki jest partnerem dla powiatu skarżyskiego i starachowickiego. Jest to wspólny projekt. W związku z przesunięciem niektórych zadań na kolejne lata, czyli rok dwa tysiące dwudziesty, dwudziesty pierwszy, następuje tutaj zmiana nakładów w zakresie tego projektu i tak na rok dwa tysiące dziewiętnasty zmniejszamy planowane nakłady o milion trzysta trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset złotych, natomiast proponujemy zwiększyć planowane nakłady na rok dwa tysiące dwudziesty o kwotę czterysta czterdzieści siedem tysięcy złotych i proszę Państwa na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, i tu proszę o poprawienie w uzasadnieniu, mam dwa razy rok dwa tysiące dwudziesty, na dwudziesty pierwszy zwiększenie o dziewięćset dziesięć tysięcy i dziewięćset złotych. W zakresie, proszę Państwa, projektu, który jest realizowany w partnerstwie z gminą Ruda Maleniecka. Jest to projekt, który jest współfinansowany ze środków R P O Województwa Świętokrzyskiego. Dotyczy on wykonania odwodnienia drogi powiatowej numer zero trzysta dziewięćdziesiąt trzy T.
Proponujemy tutaj przesunąć nakłady na rok dwa tysiące dwudziesty, czyli zmniejszenie w roku dwa tysiące dziewiętnastym o kwotę dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt złotych, na rok dwa tysiące dwudziesty i analogiczne zwiększenie. Jest to związane z tym, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym, jak Państwo pamiętacie, zwiększaliśmy tutaj nakłady na ten cel w związku z koniecznością wykonania dokumentacji projektowej. W zakresie planowanych nakładów na przebudowę budynku biurowego Starostwa Powiatowego. Szanowni Państwo, w związku z tym, iż propozycja jest przesunięcia nakładów ze strony zarządu na kolejne lata budżetowe, co zresztą pokazane zostało w projekcie wieloletniej prognozy finansowej, który Państwo otrzymaliście na lata dwa tysiące dwudziesty dwa dwadzieścia sześć, proponuje się zmniejszyć planowane nakłady na rok dwa tysiące dwudziesty o milion złotych, zmniejszyć na dwudziesty pierwszy o sześćset dziewięćdziesiąt tysięcy, dwudziesty drugi sześćset tysięcy, natomiast na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci zwiększenie trzysta, dwudziesty czwarty zwiększenie trzysta tysięcy, dwa tysiące dwudziesty piąty zwiększenie o milion i dwa tysiące dwudziesty szósty o siedemset tysięcy złotych, a więc przesunięcie na dalsze lata realizacji. W zakresie, proszę Państwa, przedsięwzięcia związanego z rozbudową specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego w Baryczy. W związku z unieważnieniem przetargu, Szanowni Państwo, proponuje się wycofać planowane nakłady na rok dwa tysiące dziewiętnasty, czyli zmniejszyć o dwa miliony czterysta dwadzieścia pięć tysięcy czterysta złotych. Są to nakłady, które są, były zaplanowane ze środków własnych powiatu. Nie następuje tu jeszcze wycofanie w tych projektach uchwał e, przyznanej dotacji e, na ten cel, z tego względu, że po uzgodnieniu z Urzędem Wojewódzkim zmiana ta miała nastąpić w miesiącu grudniu. Tak się okazało, że wczoraj o godzinie szesnastej wpłynęła taka decyzja wojewody. No ale materiał już został przygotowany dla Państwa. Proszę Państwa, i w zakresie specjalnego środka szkolno-wychowawczego zmniejszenie wkładu własnego ze środków własnych na rok dwa tysiące dziewiętnasty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy z jednoczesnym przesunięciem tych planowanych nakładów na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci. W związku, proszę Państwa, z rezygnacją z dalszej realizacji wspólnego projektu promocyjnego, który był związany z przygotowaniem i wydawaniem kwartalnika Ziemia Odrowążów, proponuje się w wieloletniej prognozie finansowej, zgodnie z podjętą uchwałą Rady Powiatu w tym celu, wycofać nakłady w wysokości osiemdziesiąt tysięcy łącznie. To były nakłady w latach dwa tysiące dwudziestym i dwudziestym trzecim przewidziane na realizację tego zadania. Proszę Państwa, w zakresie rozbudowy drogi powiatowej numer czterysta sześćdziesiąt dziewięć T Grzymałków Gliniany Las Smyków proponuje się zwiększyć planowane nakłady o kwotę trzysta tysięcy złotych w związku z koniecznością wykupu gruntów, które zostały przejęte pod inwestycje na podstawie ustawy z dziesiątego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku o szczególnych zasadach realizacji inwestycji w zakresie kursowych. I drobne przesunięcia, proszę Państwa, w zakresie bieżących przedsięwzięć związanych z wykonywaniem zadań w zakresie pieczy zastępczej, czy chociażby wypłaty świadczeń w ramach programu pięćset plus, zgodnie tutaj z wnioskiem dyrektora Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie w Końskich. Oprócz tego proponuje się Państwu przyjąć dwa nowe przedsięwzięcia do realizacji. Są to przedsięwzięcia, które zostały w listopadzie podpisane umowy przez siedemdziesiąt tysięcy. Również proponuje się zmniejszyć planowane dochody z tytułu obsługi programów P F R O N o pięć tysięcy złotych. Zmniejszamy, proszę Państwa, planowaną na ten rok kwotę dotacji celowej z R P O Województwa Świętokrzyskiego na termomodernizację Domu Pomocy Społecznej w Końskich o kwotę milion pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset ją otrzymali. Liczmy, obyśmy tylko dostali tamtą milion ponad sześćset tysięcy. Stąd propozycja zmniejszenia tutaj dochodów, dochodów w tym zakresie. Natomiast zwiększamy dochody, proszę Państwa, w zakresie dochodów, które są zrealizowane przez Zespół Szkół Ponadpodstawowych numer jeden. To jest kwota ponad czternaście tysięcy sześćdziesiąt siedem złotych, ponad sześćdziesiąt osiem tysięcy czterysta pięćdziesiąt czterysta siedemdziesiąt dwa złote. Po stronie wydatków. Analogicznie zmiany, które dokonaliśmy po stronie dochodowej, wpływają na stronę wydatkową budżetu i są powiązane z wykazem przedsięwzięć wielodziesiąt złotych. Wprowadzamy dotację dla Zespołu Opieki Zdrowotnej w Końskich z przeznaczeniem na zakup sprzętu medycznego. I w tym zakresie, proszę Państwa, tysiąc dwieście czterdzieści pięć złotych. Zwiększamy planowane wydatki w związku z przyjęciem do realizacji dwóch projektów współfinansowanych ze środków europejskich. Pierwszy to jest Nowe kompetencje szansą na rynku pracy. Na ten rok przewidywane wydatki to jest sto osiemdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset cztery złote. I drugi projekt to jest Międzynarodowa Mobilność Edukacyjna Uczniów i Absolwentów Kadry Kształcenia Zawodowego sześć tysięcy osiemset złotych. Zmniejszyć plan w tym zakresie o kwotę dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. W terapii zajęciowej w Końskich i przelicz. Zwiększamy plan finansowy Starostwa Powiatowego z tytułu środków, które otrzymaliśmy na realizację zadań z zakresu rehabilitacji, z tytułu zwrotu, przepraszam, środków otrzymanych na, na realizację zadań z zakresu rehabilitacji społecznej, to jest dwa tysiące sto dwadzieścia osiem na wyposażenie Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer jeden. Oprócz tego dokonuje się drobnych przesunięć między działami i paragrafami klasyfikacji budżetowej. Szanowni Państwo, tak jak wspomniałam przy wieloletniej prognozie finansowej, zmiany, które są tutaj zaproponowane, powodują, że budżet, że budżet powiatu jest deficytowy i wynosi deficyt cztery miliony czterysta trzy tysiące sto trzy złote. Jest on oczywiście zaplanowany do, do pokrycia z trzy tysiące sto trzy złote. Dziękuję.
Dziękuję bardzo Pani Skarbnik. Proszę, otwieram dyskusję na temat pierwszego projektu uchwały, czyli zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu koneckiego na lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Proszę bardzo, czy ktoś ma jakieś pytania, uwagi?
Nie widzę. Poddaję projekt tej uchwały pod głosowanie. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o naciśnięcie i podniesienie rączki. Stwierdzam, że Rada Powiatu powzięła uchwałę stosunkiem głosów czternaście za i sześciu wstrzymujących się. Dziękuję. Proszę następny projekt uchwały, czyli dotyczący zmian w budżecie powiatu koneckiego na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Proszę, otwieram dyskusję. Czy są uwagi, zapytania do tego projektu uchwały? Ja tylko może dopytam panią skarbnik, bo tam była informacja, że szkoła niepubliczna zwróciła sześćdziesiąt osiem tysięcy. Która to była szkoła?
To była szkoła A. Przepraszam, nie pamiętam, czy awans, czy profesja.
Pan?
Pan na, na pewno.
Profesja?
Momencik.
A to, to może później.
Awans, według mnie awans, ale może się mylę, nie chciałabym Państwa wprowadzić w błąd.
To poproszę później o taką informację, dobrze, pani skarbnik?
Tam była kontrola za dwa tysiące, tam była, zaraz sprawdzę, czy nie mam. Tam była kontrola za dwa tysiące osiemnasty rok. Już proszę poczekać, ja chyba prawdopodobnie mam ten wniosek. Jeśli się nie mylę, to jest to szkoła awans. Panie naczelniku, proszę. Szkoła awans. Już, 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 już.
Dobrze, to dziękuję bardzo.
Proszę poczekać.
A, jeszcze druga, czyli ogólna ta dotacja do y, szpitala będzie sześćset czterdzieści dwa tysiące, tak?
Tak, tak, tak. To jest jeszcze ostatnia zmiana, którą Zespół Opieki Zdrowotnej złożył we wtorek.
Dobrze.
I po tej ostatecznej zmianie tak, tak, taka jest propozycja.
Rozumiem. Dobrze, dziękuję bardzo. Rozumiem, że nie ma głosów w dyskusji. Dziękuję pani skarbnik.
Dziękuję bardzo Państwu.
Poddaję projekt tej uchwały pod głosowanie. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Stwierdzam, że Rada Powiatu powzięła uchwałę osiemnaście głosów za, przy dwóch wstrzymujących się. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam obrady dziesiątej sesji Rady Powiatu w kadencji dwa tysiące osiemnaście do dwa tysiące dwudziestego trzeciego.